Ruszył za mną radiowóz i zobaczymy, co będzie działał. No nie sądzę, żeby miał coś do mnie, bo ja tutaj bardzo spokojnie jadę, to chyba... Ło, jak się rozpędzi. I chyba klienta przejął. Jeden Mercedes jedzie przede mną, miał chyba problem z oponą, bo mu tam iskry szły, a, a wyprzedzał go drugi facet, który szedł dość szybko. Podejrzewam, że pan policjant jednego z nich zaraz tutaj ściągnie na bok. No chyba w stronę Mercedesa się kieruje. Pojedzie za nim. I jak znam życie, za trzy sekundy się niebieskie lampki zapalą. Albo nie. Może się okazać, że nie znam życia w ogóle. Jak na razie jedzie za nim, na pewno sprawdza na komputerze rejestrację. A może nie wiadomo, czy widział te iskry lecące z koła. No proszę, miałem rację, zapaliły się lampki. Rzeczywiście Mercedes ściągnięty, no to dobrze, bo być może pan policjant uratował mu życie. Ja mu mrugałem, że ma coś złego z tą oponą, no ale nie był zainteresowany dowiedzeniem się. To tyle.